Tutaj też się chodzi, plotkuje. To słyszeliśmy, że być może to jest ostatnia walka Kubiszyna w Gromdzie.
Cały czas się te, te, te rozmowy toczą, a zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Patryk Tołkaczewski, Denis Załęcki, Tyson Kuźma podobno opuścił mury więzienne. Powiedz mi, czy któregoś z tych zawodników możemy w jakiejś niedalekiej przyszłości zobaczyć na Gromdzie? Jesteśmy w Pionkach po ceremonii losowania i face to face przed jubileuszową Gromdą dwadzieścia. Z nami szef Gromdy Mariusz Grabowski. Witam cię, Mariusz, serdecznie.
Witam serdecznie, dobry wieczór.
Mariusz, szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, zaraz będzie pięć lat, jak Gromda jest na rynku. Powiedz mi, jak robiłaś taką pierwszą, drugą edycję, spodziewałeś się, że, że tyle wytrzymacie na rynku i to cały czas będzie takie zainteresowanie wzbudzało?
Powiem szczerze, że z założenia jak coś robimy, to chcemy to robić dobrze, ale wiesz co, no nie, nie spodziewałem się, aż to się tak rozwinie do tego stopnia, że po prostu będziemy liderem czy, czy w Polsce, czy w Europie tak naprawdę, a myślę, że, że, że też można powiedzieć, że na świecie i myślę, że to fajnie wygląda, widzimy, co się dzieje, rozwijamy się, wiesz, też, też jest tak, żeby po prostu my tych zawodników tutaj budujemy, tutaj, wiesz, no wiadomo, że jakbyśmy mieli jakieś gwiazdy i nazwiska, no to by było inaczej, my tutaj w jakiś tam sposób postawiliśmy sobie plan, że po prostu będziemy szli swoją drogą i idziemy i być, może dlatego jesteśmy i tak się prężnie rozwijamy, że po prostu idziemy założoną drogą, yy, promujemy tych chłopaków i myślę, że przede wszystkim o to, to w tym wszystkim chodzi.
Jedną dużą gwiazdę to macie na pewno, nazywa się Mateusz Kubiszyn. Jutro dziesiąta walka, trzecia obrona e, mistrzowskiego pasa. Jak tak się tutaj rozmawia w kuluarach z zawodnikami, to oni już mają go wszystkie podziurki w nosie, jeśli chodzi o tą dominację, bo to tak zawsze jest, jak jest mistrz, to jest fajnie, ale potem wszyscy chcą tego mistrza e, zbić. Czy myślisz, że Jakub Słomka ma szansę zostać tym pierwszym, który pokona Kubiszyna na gołe pięści?
Wiesz co, na pewno, na pewno Mateusz jest pewny siebie, ale tutaj nie, nie, nie skreślałbym Jakuba Słomki, bo on wie, po co przyszedł do Gromdy, postawił tylko na sport, zrezygnował ze wszystkiego i po prostu tylko trenuje i mam nadzieję, że, że jutro po, pokażą świetny bój. A czy jest szansa na wygraną? Na pewno jest szansa. Tutaj bym nie przekreślał Kuby, bo, bo jak widziałem go czy, czy, czy na sparingach, czy, czy jak byłem w Zakopanym na, na treningach, czy na tarczy, to naprawdę dobrze wyglądał, był bardzo szybki, a, a Mateuszowi myślę, że zawodnicy, którzy gabarytowo są więksi dużo od niego, też mu nie leżą, bo mieliśmy przykład czy z Żółtaszkiem, Żółtaszkiem i dlatego, dlatego zobaczymy. Ja myślę, że ta, ta walka na pewno ciekawa. Ja też nie chcę tutaj, wiadomo, wiecie, zawsze nie powiem, bo to jest dwóch moich zawodników i nie chcę mówić na tego czy na tego, bo czasami to wychodzi tak, że, że ten to był za tym, ten to był za tym. No ale tak jak mówisz, kibice, kibice, zawodnicy, zawodnicy przede wszystkim mają podziurki w nosie Mateusza Kubiszyna i pewnie by chcieli wielkiej zmiany, bo to wiadomo, to jest prawdziwy mistrz, niekwestionowany mistrz Gromdy. I tak to się dzieje, no i myślę, że, że, że jutro wszyscy czekają, yy, obgryzają paznokcie i czekają, co się, co się wydarzy. Mam nadzieję, że będzie świetne widowisko, a przede wszystkim o to chodzi. A kto wygra? Zobaczymy. No jutro się to wszystko okaże.
Kubiszyn to jest medialna bestia, wiemy to nie od dziś. Kuba Słomka, jego takie kompletne przeciwieństwo, ale na tym tutaj face to face było bardzo intensywnie ze, stro ze strony Jakuba Słomki. Widać, że, że siedzi w nim głęboko, pewnie to, co mówił Mateusz i to, jak on podchodzi do tego pojedynku, bo Mateusz mówi, no to jest taki solidny pięściarz, ale na mnie to za mało, ja tego pasa nigdy nikomu nie oddam. Widać było, że, że, że Kuba tutaj już troszeczkę chciał dać upust swoim emocjom.
Na pewno tak i, i Kuba jest wyciszony, on sobie tam w to wszystko w głowie rozgrywa, a myślę, że jutro eksploduje i wybuchnie i pokaże świetną walkę i, i przede wszystkim o to chodzi, bo myślę, że on tak naprawdę jest wkurwiony i chodzi i patrzy, co, co Mateusz mówi, ale on po prostu, wiesz, w jakiś sposób się powstrzymuje, nic nie robi, bo wiadomo, że, że jak to na Gromdzie, szacunek, zasady i, i, i to wszystko. Dlatego czasami też się by przydało jakieś poddymienie, bo widzieliśmy też Murzyna, przepraszam, nie mówię, <laughs> zawodnika, który przyjechał czarnoskórego i, i widzimy, jak, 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 jak zrobił, zrobił show. Dlatego myślę, że czasami to jest potrzebne. A co się wydarzy, no to zobaczymy.
Co do tego spięcia delikatnego na, na ważenie, to sobie ogląda, na ważenie, na losowanie oglądaliśmy sobie tą powtórkę, to jakbyś został wybudzony ze snu, bo tak cały czas jest spokojnie na tych losowaniach, na tych face to face'ach, a tutaj przyjechał zawodnik z zagranicy i chciał tutaj coś tutaj delikatnie po, przykozaczyć.
No wiesz, trochę mnie zaskoczył, bo jak, jak zawsze na Gromdzie jest spokój, cisza i nic się, nic się tak naprawdę nie dzieje, a tutaj, tutaj taki element zaskoczenia. Myślę, że, że dobry, ja tego nie widziałem, ale Maciek Turski mi tutaj w jakiś tam sposób też, też podpowiadał, że się, że się wystraszyłem. Myślę, że nie, nie do końca się wystraszyłem, no ale wiadomo, taki element zaskoczenia jest dobry. To tak samo jak w przypadku, w przypadku Maćka, ja tutaj cały czas powtarzałem i Maciek podchodzi do mnie, no nie, czego się obawiasz, nikogo się nie bój, pomyliłem się, nie pomyliłem się, zrobiłem to specjalnie, mówię tutaj o tej sytuacji, która, która zaszła odnośnie freaków, dlatego, dlatego wiesz, ja powiedziałem Maćkowi, że ta sytuacja nie chodziła o to, tylko po prostu, żeby, żeby wytłumaczyć, że my go nie będziemy zwalniać, tak jak i co inni go zwalniają, że ma po prostu do czynienia z innymi federacjami. Myślę, że Maciek tutaj może być spokojny.
A powiedz mi, czy możesz nam coś sprzedać, jakąś informację zakulisową, jak wyglądają sprawy kontraktowe z Mateuszem Kubiszynem, bo jak tutaj też się chodzi, plotkuje, to słyszeliśmy, że być może to jest ostatnia walka Kubiszyna w Gromdzie z tego kontraktu, ale też już chyba dzisiaj widziałem wywiad Łukasza Furmana, to tam y, Mateusz wspomniał, że jeszcze mnie kilka razy zobaczycie na Gromdzie, więc jak, jak wygląda ta sytuacja?
Nie, no nie wiem, czy was zasmucę, czy was zadowolę. No Mateusz ma jeszcze kontrakt na bodajże trzy albo cztery walki, to, to nie jest koniec, to, to dlatego nie wiem, skąd takie, z takie informacje były. Myślę, że to bardziej informacje mylne, bo, bo się skończył kontrakt z Fejmem i to, to, to na pewno jest, jest pewne, że ten kontrakt się wygasł i się skończył. Tutaj z Gromdą ma jeszcze że, że długi, długi kontrakt. Wiadomo, że Mateusza we wszystkich organizacjach i w rozmowach ja reprezentuję, dlatego myślę, że tutaj jest spokojny i pewnie Mateusza jeszcze zobaczymy nieraz w ringu Gromda, chociaż mamy paru zawodników i chętnych już do walki z Mateuszem Kubiszynem, ale też nie wiemy, kto jutro wygra. Ja myślę, że jutro, jutro będziemy wiedzieć więcej, kto z kim będzie zestawiany i co planujemy dalej.
Co-main event, Hacia kontra Piasek, za stare dobre czasy, zwycięz- dwóch zwycięzców ostatnich dwóch turniejów. Pisaliśmy w Super Expressie, że ten pojedynek może skraść show na, na tej jubileuszowej gali.
Ty też pewnie masz takie zdanie, bo, bo to na pewno są dwaj zawodnicy, którzy no, emocji to na pewno nie zabraknie.
Wiesz, emocji nie zapadnie w tej walce Piasek, Chacia, tak samo w innych walkach, bo jak widzimy, te ekstra fighty są naprawdę niezłe, bo, bo Mario, który, który się nigdy nie poddaje i myślę, że Bicek też się nie, nie podda. Tutaj kolejny ekstra fight jest fajny, a już nie mówię o walce Majkiego z, z Kiwim. Wiadomo, Kiwi już nieraz upadał i powstawał i wygrywał walki, nie, niepokonany zawodnik, dlatego jutro też pewnie pokażę, pokażę dużo i, i myślę, że, że fajnie, dlatego, dlatego powiem szczerze, że tak to jest dobrane. Ja mówię tak, jak mówię na początku, my nie mamy w jakiś tam sposób wielu, wielu gwiazd tych, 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 tych walk i, i tych, co promujemy, tylko po prostu sukcesywnie, sukcesywnie dajemy szansę. I tutaj mamy, mamy Mateusza Kubiszyna, mamy kilku zawodników, Łukasza Parobca i innych, Bartka Domalika. No wiadomo, że, że to w jakiś tam sposób te, te gwiazdy rosną, ale to wszystko sukcesywnie. Tutaj wiadomo, my musimy budować te emocje i przede wszystkim walki, bo, bo, bo ludzie, ludzie chcą tej krwawej bitki i tych nokautów i myślę, że na Gromdzie my to im dajemy.
Wspomniałeś Kiwiego, rozmawialiśmy prywatnie, przymierzałeś do Kiwiego lutę, jakieś ostat- zmiany na, na, na ostatniej prostej, dlaczego?
No wiesz co, nie, tak, tak, wiesz, do, do samego końca, do samego końca patrzymy, oglądamy tych zawodników i chcemy, żeby były jak najlepsze walki. To nie chodzi o to, żeby po prostu, żeby jeden drugiego zbił, tylko po prostu, żeby, żeby ta walka była ciekawa dla kibica. No i tak, tak doszliśmy do tego, że, że taka walka będzie, będzie ciekawa, bo nie ukrywajmy, ten, ten zawodnik, który czarnoskóry, który przyjechał, no to nie widać, widać, że, że wie, o co chodzi w tym biznesie i w gołych pięściach. Widziałem jego walki, jest całkiem niezły. W Kamerunie mówi, że ma, miał ileś walk, ale już wiesz, ja na te ileś walk nie patrzę, bo, bo to wszyscy opowiadają, ile to nie mieli walk, a później przychodzą i się, i się poddają. I dlatego, ale wiesz, po, po treningach na, na Gromda Gym oglądałem tego zawodnika, widziałem, co potrafi i tak zdecydowaliśmy, że po prostu to będzie najlepsze rozwiązanie i myślę, że, że, że faktycznie tak, tak, tak to powinno być.
Ma, Mariusz, bardzo fajna walka wieczoru, wiemy to doskonale, już wspomniałeś, że kilka fajnych też ekstra fightów. A powiedz mi, jakie macie pomysły jeszcze na przyszłość, bo, bo tutaj też chodzą różne słuchy, różne nazwiska. Czy, czy możemy się spodziewać jakichś takich nowych zawodników, ale o głośnych nazwiskach?
Wiesz co, no rozmawiamy, cały czas rozmawiamy, widzisz, sytuacja cały czas jest dynamiczna, czasami, czasami ci zawodnicy najpierw mówią tak, później mówią nie, później wiadomo, że, że, że chcą jakieś inne, inne pieniądze, ale wiesz, my nikogo do niczego nie będziemy tak naprawdę zmuszać, my idziemy swoją drogą i myślę, że ta, ta droga obrana pięć lat temu nam służy i, i jest to dobrze, dlatego, dlatego myślę, że tutaj w jakiś tam sposób nazwisko duże czy, czy większe by się przydało, ale też nie ukrywajmy, no oprócz walk freakowych, no to nie ma, nie ma zawodników takich, którzy w jakiś tam sposób by, by wiele wnieśli do Gromdy, nie? No bo, bo, bo po prostu nie widzę, nie widzę tego, dlatego my, my swoją drogą idziemy, ale nie ukrywam, że rozmawiamy z zawodnikami, czy z zagranicy, nawet, na, nawet niezłe nazwiska z przeszłością w U F C, czy w innych federacjach, dlatego cały czas się te, te, te rozmowy toczą, a zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Patryk Tołkaczewski, Denis Załęcki, Tyson Kuźma podobno opuścił mury więzienne. Powiedz mi, czy któregoś z tych zawodników możemy w jakiejś niedalekiej przyszłości zobaczyć na Gromdzie?
Wiesz co, ja tutaj cały czas powtarzam, że ja tutaj bym nic nie wykluczał i nie wykluczam, dlatego myślę, że, że jak, to, jak wychodzimy z tego jakiego założenia nigdy nie mów nigdy i, i pewnie, pewnie ci zawodnicy, o których powiedziałeś, też tak doszli do tego, że po prostu nigdy nie mów nigdy i już teraz, teraz wiadomo, że, że dochodzą mnie słuchy odnośnie i Patryka Tołkaczewskiego, wiadomo, z Krystianem jestem cały czas w kontakcie, rozmawiamy, no zobaczymy, myślę, że, że coś jest.
Krystian chce wrócić?
No tak, tak, przede wszystkim Krystian i Krystiana, Krystiana tylko interesuje Gromda, bo wiadomo, że to najbardziej mu się podoba i myślę, że on nawet sam mówi, że on do jakiejś tam federacji stricte freakowych się nie nadaje, dlatego myślę, że, że, że tak. No dlatego wiesz, no prowadzimy te rozmowy cały czas, cały czas, cały czas co się dzieje, a powiem jeszcze, że, że Krystianowi cały czas siedzi ta, ta walka z Mateuszem Kubiszynem i ten rewanż, bo on cały czas wychodzi z założenia, że, że on tą walkę, jakby wszystko było dobrze, on tą walkę by wygrał, dlatego, dlatego myślę, że to najbardziej mu siedzi, to najbardziej go boli, ale zobaczymy. Dzisiaj Mateusz jest niekwestionowanym mistrzem. Krystian musi, musi, musi wrócić i myślę, że, że wcześniej niż później to będzie.
No właśnie, zakładając, że Krystian wraca, ile walk musiałby wygrać, żeby dostać szansę rewanżu z Mateuszem o pas?
No wiesz, no, na pewno jeśli byśmy go zestawili z jakimś dobrym i niezłym zawodnikiem, to myślę kwestia jednej, dwóch walk, żeby, żeby, żeby wygrał i wtedy, wtedy mógłby walczyć, ale wiesz, no ale dzisiaj nie, nie rozstrzygajmy czegoś i nie rozdajmy kart przed, przed jutrzejszą galą, bo nie wiemy, co się wydarzy jutro.
To na koniec wielki skandal, jechaliśmy tutaj już kilka, kilka lat, przyjeżdżamy do Pionek, zawsze sobie robimy zdjęcie pod znakiem Pionki, a tego znaku dzisiaj nie było i zastanawialiśmy się, co się wydarzyło. Czy któryś z gromdziarzy wyrwał tą wielką blachę tutaj przy, przy cmentarzu, o co chodzi? Czy to twoja sprawka?
Powiem szczerze, aż jestem zaskoczony i jutro podejmę kroki, żeby się po prostu dowiedzieć, dlaczego tego znaku nie ma, bo nawet nie, nie widziałem i widziałem was zawsze, jak rzucaliście i, i dlatego, dlatego, dlatego nie widziałem, ale nie wiem, dlaczego nie ma znaku. No słuchaj, to porządki w pionkach to wiesz, musimy, musimy zrobić. Dlatego jutro, jutro na pewno się dowiem, co się z tym znakiem stało.
Dobra, dodaj znać i robimy fotę.
Dobra, dzięki bardzo.